O tym, jak zadbać o zdrowie psychiczne własne i najbliższych oraz jak wspierać młodych podopiecznych w walce z czyhającymi na nich zagrożeniami, można było usłyszeć podczas seminarium w Starostwie Powiatowym w Tarnowie. Sala konferencyjna ponownie zapełniła się słuchaczami, co dobitnie potwierdza dalszą potrzebę poruszania tych zagadnień.
Bardzo ważna konferencja, która się dzisiaj odbywa w Starostwie Powiatowym wspólnie z Centrum Zdrowia Tuchów. Zorganizowaliśmy konferencję dotyczącą zdrowia psychicznego i problemów, które nawarstwiają się z każdym rokiem. Dlatego ilość osób, która dzisiaj przebywa na naszej sali i prelegenci, którzy będą przedstawiali ten jakże ważny problem, zauważalny już od kilku lat, myślę, że przekaz będzie dla nas wszystkich bardzo cenny i bardzo ważny, aby jednak zacząć o tym temacie, trudnym temacie rozmawiać. On się nawarstwia. Ja też oczekuję, że mimo wszystko nie będzie ten temat, tak jak dotychczas miałem wrażenie, troszkę zamiatany pod dywan, tylko będzie cały czas nagłaśniany, pokazywany, że z każdym rokiem przy tej ilości problemów, które są, a, a będą przypuszczalnie jeszcze więcej, jednak będziemy umieli znaleźć takie rozwiązania, które będą nam pomagały w znalezieniu jak najlepszych rozwiązań i to jest to, co jest ważne. To jest jedno z wielu konferencji, które powiat tarnowski organizuje. Myślę, że to jest ogromnie cenne, że potrafimy w sposób właściwy, ale też zachęcać osoby do uczestniczenia w tego typu konferencjach. Jednostki, które uczestniczą, nasze jednostki powiatowe, ale też rodziny zastępcze, też osoby z gminnych ośrodków pomocy społecznej, z miejskich ośrodków pomocy społecznej uczestniczą w tym, w tej konferencji i myślę, że będzie ten przekaz właściwy do instytucji samorządowych na terenie powiatu tarnowskiego.
Generalnie, jakby to tak skondensować, po pierwsze zwracać uwagę na swój stan zdrowia psychicznego, czyli jakoś spotykać się z samym sobą czy z samą sobą i mieć narzędzia do tego, żeby go pielęgnować. No trochę tak jak ludzie pielęgnują swoje ogródki, dbają o nie na różne sposoby, to trochę tak samo dbać o swoje wnętrze, poświęcać mu czas, sadzić coś dobrego, żeby rosło. Jak już coś urośnie, to to nadal wymaga nieraz podlewania i troski. I też dobrze to robić z kimś, czyli że nasze zdrowie psychiczne w dużej mierze jest funkcją naszych relacji z innymi. Czyli że trudno być zdrowym psychicznie w samotności. Życie to gra zespołowa. No i wreszcie mieć jakieś rzeczy w życiu, które cieszą, które dają energię, które sprawiają, że warto żyć.
Dzisiaj zaprezentowałam taką e, krótką wypowiedź na temat, jak radzić sobie z przemocą rówieśniczą, jakie działania mogą podejmować rodzice, jakie działania mogą podejmować wychowawcy na terenach szkół. E, I celem prezentacji było przedstawienie, jak bardzo ważny i aktualny problem jest w dalszym ciągu, jeżeli chodzi o doświadczenie przemocy rówieśniczej, i że tak naprawdę jest jej coraz więcej. Głównie występuje ona na internecie, gdzie często rodzice nie wiedzą, czego doświadczają dzieci.
Ale też przenosi się potem na środowisko szkolne, dzieje się na korytarzach, dzieje się na przerwach, czasami dzieje się na lekcjach i bardzo ważne jest, żeby o tym temacie mówić, nie zaniedbywać go i pomagać dzieciom jak najwięcej radzić sobie w sytuacjach konfliktowych, żeby nie doprowadzać do sytuacji przemocy. Wśród najczęstszych takich symptomów, które rodzic może zaobserwować, to taka niechęć pójścia do szkoły, odmowa nauki, odmowa jedzenia, trudności ze spaniem. Małe dzieci często zgłaszają ból brzucha przed pójściem do przedszkola, ból głowy. Takie dolegliwości już sygnalizują, że coś niepokojącego może się dziać na terenie przedszkola.